Dobry, witamy wszystkich.
Dzień dobry.
Jesteśmy w innej teraz lokalizacji. Myślę, że część osób zna tą lokalizację i tradycyjne moje pytanie, Michale, gdzie jesteśmy?
Moi drodzy, jesteśmy w rezerwacie przyrody Wietrznia, największym z rezerwatów i jednocześnie największym terenie pogórniczym, który jest zlokalizowany w granicach administracyjnych Kielc. Ta dziura w ziemi, można prosto powiedzieć, w której się znajdujemy, to oczywiście jeden z dawnych kamieniołomów, których tutaj akurat w rejonie Wietrzni było 3. One zostały połączone ze sobą w jeden jakby ciąg wyrobisk, dawnych wyrobisk i objęte w 1999 roku ochroną jako właśnie rezerwat przyrody Wietrznia imienia Zbigniewa Rubinowskiego.
Właśnie, największy rezerwat, czyli ma prawie 18 hektarów. A powiedz, Michale, czemu jest taki wyjątkowy?
No, jest kilka powodów, moi drodzy, tej wyjątkowości. Jeden z nich to oczywiście powierzchnia. No, to jest największy tego typu teren pogórniczy. Można powiedzieć jednocześnie, że teren przyrodniczo cenny we wszystkich aspektach tej przyrody, zarówno tej przyrody nieożywionej. Mamy piękny profil tutaj skał Dewonu Górnego, przede wszystkim wapieni, ale również gdzieniegdzie dolomitów, margli, łupków również na północnej ścianie. Mamy liczne zjawiska krasowe, tektonikę, mineralizację. Mamy ciekawe stanowiska ze skamieniałościami, których znajdujemy tu naprawdę bardzo dużo. Skamieniałe szkielety koralowców, gąbek, liliowców, ramionogów, szereg organizmów, które przed 360 milionami lat żyły sobie w stosunkowo płytkim morzu. No ale właśnie również te aspekty przyrody ożywione, więc stanowiska roślinności związanej z wapiennym podłożem, stanowiska roślinności związane chociażby z takimi podmokłymi siedliskami, które również w rejonie Wietrzni, chociażby w granicach użytku ekologicznego występują. Także tych aspektów przyrodniczych jest tutaj naprawdę bardzo dużo. No a poza tym jeszcze krajobraz, moi drodzy, a więc nie tylko jakby samo wyrobisko, ale teren otaczający jest wart uwagi, dlatego że to jest wschodnia część pasma kadzielniańskiego. Z tego miejsca, czyli ze wzniesień Wietrzni i Międzygórza, tak się te dwa wzniesienia rozcięte wyrobiskami nazywają, roztacza się naprawdę piękna panorama na zachodnią część, no i środkową część również Gór Świętokrzyskich.
I słuchajcie, o tych wyjątkowych rzeczach, o tej panoramie, o patronie rezerwatu Wietrznia postaramy się opowiedzieć Wam w następnych filmikach. A na razie i dziękujemy.
Pozdrawiamy serdecznie Was.
Do widzenia.
Do widzenia.